Siema, dziś też jest live. <clears throat> Tutaj z oczywiście Kokscrafta. Już chodzimy, tylko sobie odpalę czat. Trochę lagi są, ale to się rozrusza. Muszę trochę pobiegać. <clears throat> 39. Nie, nie, nie. <clears throat> Wczoraj miałem więcej, coś mi tu nie gra. To się jakoś więcej na pewno osiągnąć. Dobra, na razie będę na tym grać. Może mi się to jakoś rozrusza zaraz. Trochę dźwięki podgłośnimy. Dobra. Jak coś widzę, to będą teraz daily live jakieś godzinka około. Dziś taki teraz krótki live'ik. Później będzie dłuższy, tylko dalej mi telepie ten ekran. O co chodzi? Nie wiem, teraz może będzie lepiej, zobaczymy. I też będziecie widzieć ten. Też będziecie widzieć, wiadomo, nie na pełnym, ale... I teraz mi nie telepia. To o co chodzi? Coś jest z tym full screenem? Nie. Wiedziałem. Coś krótka ta runda będzie, kurde. Trochę przyps. Podjeżdżam, trudno. Aha, nie wiem, autoklika miał. <clears throat> Teraz to w ogóle się nie da z tymi ludźmi. Co autoklikera mają i tak dalej. Daj mi ten ekran telepie, no ja cię. Nie da się normalnie nagrać streama, nie. Może po prostu on tu za bardzo nakładane, ponakładane. Display. Back capture. No co to jest to? Chatbox. Gdzie to jest? Gdzieś tu być.
Przelew, napisał G. Mail. Co mi pisze, że jeden. To gramy z lagami po prostu, dajmy sobie na dwa. Trudno. Na następny stream to może ogarnę. Teraz trochę mam za dużo trochę tych aplikacji CS, wszystko mam klasyczne. Siema, przelew. NBA, milion dolarów, kurde, przelew. Ty, przelew, ja słyszałem, że to będziesz te robić odcinki z cheatami. No dobra, to widzowie wbijajcie, jeśli ktoś jest, to wbijajcie do przelewa. On będzie robił, dawajcie mu suba, bo on będzie robił komara i tak dalej. Będzie dawał cheaty mocne i tak dalej. Więc ja bym wchodził, komara na Wojan MC będzie chyba robił, nie wiem, będziesz robił? Będziesz robił? Tak? Dobra. Dobra. Walić tego refa. Oni już pewnie będą mnie zaraz podjeżdżać. O, i żółty. Dobra, jak ja się dziś klepię, to jest tragedia! Idę zaraz na dworze. Bo się nie da w tym Minecrafcie tylko grać. On co odłożył? Dobra, on mnie jeszcze zabija. No jest co. No on ma SC. Bo kurde, mam takie lagi. <clears throat> Muszę poćwiczyć te 1.8. Może mi kiedyś wróci forma jak kiedyś. Gucci Bank. Szybko biorę sobie to, to. I robię zawrotka. No, jakby to mnie nie wybiło, to ja bym sobie coś zrobił. Check, stop. The money ma to get you. Nie wiem, coś lagi dziś są.
Ja cię, co ja robię dziś? Coś się popisałem. Dobra, wyłączam to coś. Nie da się.